Fu, na razie to podejmuję nierówną walkę z Twoją kumpelą. Cześć, nazywam się Andrzej Ślosarz. Witam Was na kanale Preston Innovations Polska. Znajdujemy się dzisiaj na łowisku Fiszka w okolicach Śremu pod Poznaniem. Będziemy łowić na pellet wagglera. Łowisko jest dosyć głębokie, nietypowe, także łowienie będzie troszeczkę inne niż zazwyczaj tą metodą. Zapraszam na film. Czeka nas cały dzień ciężkiej pracy. Strzelanie, strzelanie, strzelanie. Łowisko, tak jak wspomniałem, jest głębokie, nawet bardzo głębokie. Śmiało, śmiało. Tak jest, i pod presją wędkarską również. Pod spławikiem w tej chwili myślę, że mamy jakieś 8-10 metrów wody. Ciężko mi dokładnie to określić, ale na pewno bardzo głęboko. Także będę strzelał cały czas. Wybaczcie, nie będę za często patrzył w ekran. Musimy zwabić te ryby, które krążą gdzieś tam naokoło na razie. Ale myślę, że jak trochę postrzelamy, to powinny zakręcić się i u nas. Nie jest to taki typowy pellet waggler łowiony na zawodach czy takich zwykłych łowiskach komercyjnych, płytkich. Tutaj używamy cięższych spławików, 8-10 gramów, żeby dorzucić troszeczkę dalej. Te ryby nie chcą podchodzić za blisko, nie wiem dlaczego, ale upodobały sobie środkową strefę łowiska. Także spławiki mamy cięższe. No i też grunt jest troszeczkę inaczej ustawiony, bo jest głębszy, myślę, że gdzieś tak metr, nawet do 1,5 metra czasami schodzę. Niekoniecznie z samej powierzchni, tak jak to zazwyczaj, 40 cm, 50. Łowienie będzie dzisiaj na dalszym dystansie. Myślę, że to jest gdzieś tak 35, nawet 40 metrów. Nie wieje, także możemy strzelać troszeczkę dalej. W zasadzie tyle, ile proca na to pozwala. Ryby na łowisku są duże, nawet bym powiedział, czasem bardzo duże. Karpie zaczynają się tak naprawdę chyba od 3-4 kg wzwyż. Pływają osobniki powyżej 20 kg. Także tutaj Michał już się śmiał, że mogę się dzisiaj kąpać, bo największego do tej pory złowiłem 19, więc jakby się udało pobić rekord, to no czemu nie, poświęcę się, wejdę do wody. No dobrze, może być nawet po szyję, nie będzie to daleko. Zrobię 3 kroki i będę wykąpany.
Mamy pierwszą rybkę. Cały czas strzelałem, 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 no i wystrzelałem w końcu coś. Jakieś, myślę, pół godzinki, 40 minut chyba czekaliśmy na pierwsze branie. Ryba ładnie zebrała. Pelecik 8 mm. No i zobaczymy, co to będzie. Woda czysta. Także fajnie tutaj rybki widać podczas holu. Cały czas głęboko siedzi. Tutaj mamy naprawdę duże głębokości prawie pod samym brzegiem. Hole są długie, ryby bardzo silne. Woda na tych głębokościach zimna, natleniona, także naprawdę mocne, waleczne ryby. O, spławik zaczyna się pokazywać, także nie daje za wygraną. Ale puściła już pierwsze bąble, także nie wiem dlaczego na tej wodzie to oznaka, że jak bąble wychodzą, to już ryba zbliża się do podebrania, ale no, mamy ją już dosyć blisko, ale mimo że blisko, nadal głęboko. Tutaj myślę, że jest 4-5 metrów przynajmniej jest na tej pierwszej skarpie. Bije cały czas. Nie daje za wygraną. No, widzę, że taka mała to ona nie jest. Ładnie ją widać w tej czystej wodzie. No, nie daje za wygraną. Zobaczyła podbierak i jeszcze postanowiła odpłynąć. Silne ryby tu są naprawdę bardzo silne. Warto się wybrać, bo na taki delikatny zestaw frajda z holu niesamowita. Piłuje cały czas. A już myślałem, że wyjdzie. O, może? Nie. O, teraz powinno się udać. No i mamy pierwszą rybkę. Udało się, pierwsza rybka jest. No myślę, że taka 8-9 kilo. O! Zapięta za sam koniuszek. Idealnie.
Wypuszczamy tą piękną rybkę i łowimy dalej, licząc na kolejne. No, dzisiaj czeka nas cały dzień ciężkiej pracy, 8 godzin strzelania. Na takiej głębokiej wodzie strzelam praktycznie cały czas, bez przerwy. No, podczas holu to ciężko, ale jak tylko jest możliwość, to cały czas strzelam, trochę podciągam, przestawiam zestaw i cały czas strzelam. Także to będzie idealny test dla nowych proc Duraslip. W ofercie są dwa rodzaje. Jedna jest delikatniejsza, myślę, że taka do 15 metrów, 20 maksymalnie zasięgu. Ja dzisiaj będę używał tej mocniejszej wersji. Spokojnie strzela te 35 metrów bez problemu. Wyposażona jest w dwie tulejki antysplątaniowe. Także jak widzicie, cały czas strzelam i praktycznie w ogóle to się nie plącze. Gumy pełne w środku, co też jest troszeczkę innym rozwiązaniem. Większość proc na rynku ma puste gumy w zastosowaniu. Dzisiaj też mam przyjemność pierwszy raz używać wędki z serii Supera X Carp Waggler 12 stóp, 3 skład. Także do tego łowienia na pellet wagglera dalej od brzegu myślę, że jak najbardziej się dzisiaj sprawdzi. Do tego podpiąłem duży kołowrotek magnitudę 520 z nawiniętą żyłką 0,23. Przy tak czystej wodzie, jak tutaj mamy, zastosowałem na przypon fluorokarbon 0,22, haczyk KKHB w rozmiarze 10, ponieważ spodziewamy się dużych ryb, dlatego pozwoliłem sobie na duży rozmiar. Przypon zakończony z gumką, na którą będę zakładał pelet 8 mm, ale też, uwaga, będę zakładał waftersy. Waftersy też mi się sprawdzają bardzo często, ponieważ opadają wolniej niż pelet.
Pracujemy nad kolejną rybą. Cały czas strzelam, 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 rzucam i strzelam. Pogoda nam się zmienia. Wiatr w szczególności. Pogoda może nie, wiatr. Na początku nie wiało w ogóle, później wiało w twarz. No, dla ryb dobrze. Ciężko się rzucało trochę, ale dla ryb było ok. Jedną udało się złowić. Później zaczęło wiać w plecy. Ryby nam troszeczkę zepchnęło w drugą stronę. Krótką przerwę sobie zrobiliśmy i walczymy dalej. Zobaczymy jeszcze. Z 3 godzinki nam zostały. Także może uda się jeszcze kolejną fajną rybkę złowić do kamery. No i udało się, mamy kolejną rybę. Wprowadziłem w międzyczasie małą zmianę. Zwiększyłem troszeczkę grunt. No i tak naprawdę w pierwszym rzucie już było branie. Niestety ryba się nie wpięła, ale po kolejnych dwóch rzutach nastąpiło następne. Także tak jakby nie stały przy samej powierzchni, ale delikatnie, delikatnie głębiej zbierały pelet. O, rybka chodzi dołem dosyć powoli, także może będzie fotogeniczna, zobaczymy, czy uda się ją wyholować. Lepiej jakby tam w prawo już bardziej nie płynęła, bo wiem, że tam są dalej później jakieś zaczepy. O, wędeczka pięknie pracuje. Naprawdę rewelacja. O, spławik zaczyna wychodzić. I bąble też się pojawiły. Silna ryba, bardzo silna. Zobaczyła dno i odjechała dalej. Cienkie żyłki nie pozwalają nam na zbyt siłowy hol. Haczyk też nie jest za duży. Jak na tak duże ryby. No wyjdź do góry jeszcze z dwa razy i powinno się udać. O, jest większy niż tamten na pewno. Bo już widzę. Co ty? Dobra, teraz powinno się udać.
Ale liścia dostałem! <laughs> Nagrałeś to? To będzie dobre. Kolejny misiek, który wypłacił mi liścia z ogona. Uwalniamy okazy jak zawsze. O, to już jest chyba 500. strzał z procy, na pewno kilkusetny. I coś czuję, że tej ryby jeszcze trzeciej nie uda nam się dołowić. Ale nadal próbuję. Zakończyliśmy naszą przygodę z pellet wagglerem na łowisku Fiszka. Za oknami macie już szaro-buro i ponuro, także mam nadzieję, że chociaż ta chwila na słońcu i dwa piękne karpie umilą Wam piątkowy wieczór. Dziękuję Wam za oglądalność i zapraszam na kanał Preston Innovations Polska na kolejne produkcje. No jakby tak policzyć, ciekawe ile dzisiaj strzałów procą oddałem.